We wrześniu na boiskach drugiej Bundesligi naszemu Tomkowi Hajcie wiedzie się ze zmiennym szczęściem. W czterech spotkaniach notuje dwa zwycięstwa, remis i kompromitującą porażkę. Po dziesięciu kolejkach jesteśmy na drugim miejscu, ponieważ Hanower jest ostatnio w gazie i wygrywa praktycznie wszystkie swoje mecze. I pomimo, że mamy tyle samo punktów, identyczny bilans spotkań, no to niestety jesteśmy gorsi w różnicy bramek. Mimo wszystko cieszy zupełnie coś innego. Fakt, że mamy aż osiem punktów przewagi nad całą grupą goniących nas zespołów, a więc na razie drugie miejsce wydaje się być bezpieczne. dziesięć kolejek za nami, pozycja wicelidera w tabeli drugiej Bundesligi. Wygląda więc na to, że Tomek Hajto zalicza naprawdę fenomenalny start tego drugiego sezonu. Czas zatem przekonać się, jak pójdzie mu w kolejnych spotkaniach, czy utrzyma tą formę, czy będą kolejne zwycięstwa. O tym się przekonamy już w tym trzynastym odcinku naszej serii odbudowy Schalke zero cztery. Ja już nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie, witam wszystkich, lecimy do przodu. Ale zanim tak na dobre się rozpędzimy, no to spójrzmy jeszcze w kalendarz. Mamy pierwszego października, tak więc comiesięczna kontrola finansów klubu. Jak widzimy, bilans ogółem mamy ponad siedem milionów euro, na plusie oczywiście, tak więc cały czas jest naprawdę nieźle. Zarząd jest usatysfakcjonowany stylem, w jaki prowadzi zespół nasz Tomek Hajto, no ale trudno się dziwić, no przecież jesteśmy na drugim miejscu. Ocena końcowa minus cztery. Ale najważniejsze, że nasz charyzmatyczny, ale i kontrowersyjny menedżer czuje wsparcie swojego zespołu. Atmosfera w szatni jest doskonała, a poparcie dla naszego Tomka bardzo dobre. Nic dodać, nic ująć. Co ciekawe, liderami zespołu oprócz naszego Ralfa Fährmanna został jeszcze Wiktor Palsson. No proszę. No dobra, przechodzimy już do naszej jedenastej kolejki w drugiej Bundeslidze. Tym razem mierzyć się będziemy na naszym Veltins Arena z ekipą F C Sankt Pauli. Bukmacherzy są zgodni, jesteśmy faworytami w tym spotkaniu, dlatego liczymy, że sięgniemy po kolejne trzy punkty. No jest naprawdę dobrze, nie mamy żadnych kontuzji ani zawieszeń za kartki, tak więc możemy wystawić teoretycznie najmocniejszą jedenastkę. Nie ma taryfy ulgowej, nie będziemy lekceważyć żadnego zespołu w drugiej Bundeslidze. No i dobrze, że w taki, a nie inny sposób podchodzimy do meczy z teoretycznie słabszymi przeciwnikami, bo jak się okazuje, zresztą nie po raz pierwszy w tym sezonie, że co prawda wygrywamy, ale bardzo skromnie, zaledwie jeden do zera po bramce niezawodnego Silwy. Już naprawdę aż trudno zliczyć, ile meczy wygrał nam sam w pojedynkę nasz wypożyczony Portugalczyk. No wielkie szczęście, że mamy go w składzie. Ale to spotkanie było w ogóle wyjątkowe i przejdzie chyba do historii rozgrywek drugiej Bundesligi. Oto bowiem sędzia pokazał pięć żółtych kartek dla naszego zespołu i aż jedenaście żółtych kartoników dla drużyny gości. Oba zespoły kończyły w dziesiątkę po czerwonych kartkach dla Palsona z naszej ekipy i Boli z F C Sankt Pauli.
Ostatecznie jednak, co najważniejsze, mamy trzy punkty, z których cieszymy się podwójnie, ponieważ dają one nam ponownie fotel lidera. W tej kolejce Hannover poniósł porażkę. No to był trudny mecz, mecz walki, agresji z obu stron, naznaczony tą absurdalną ilością żółtych kartek, ale najważniejsze, że po nim ponownie jesteśmy na szczycie tabeli. No i niestety Marius Bulter ulega kontuzji, skręcenia kolana, niezdolny do gry przez cztery do siedmiu dni, niby nic takiego groźnego, no ale w kolejnym spotkaniu ligowym nie wystąpi. No i proszę bardzo, ale zaskoczenie, no tego to się chyba nikt nie spodziewał, już nasz Tomek Hajto to raczej na pewno nie. Bayer Leverkusen zaprasza go na rozmowę kwalifikacyjną w kwestii zatrudnienia go na stanowisku menedżera. Zarząd Bayeru, jak tu piszą, jest pod sporym wrażeniem osiągnięć naszego Tomka, no ale przecież trudno się dziwić, po jedenastej kolejce jesteśmy na fotelu lidera, a to robi wrażenie. Dlatego nasz menedżer jest w gronie najpoważniejszych kandydatów, no proszę. Ale my wszyscy kibice doskonale zdajemy sobie sprawę, że Tomek Hajto nigdzie się przecież nie wybiera, bo Schalke jest całym jego życiem, Die Königsblauen jest jego jedyną miłością. Nie przeszkadza to jednak w tym, żeby rzucić okiem na ten Bayer, tak, z czystej ciekawości. Ach, no przecież tutaj jest ten mega turbo hiper talent, ta przyszłość niemieckiej kadry narodowej, dziewiętnastoletni pomocnik Florian Wirtz. No ale nie tylko on, bo tutaj jest cała rzesza, no plejada fantastycznych zawodników. No co tu dużo mówić, no to jest czołowa ekipa pierwszej Bundesligi. A żeby było jeszcze śmieszniej, to aktualnym menedżerem drużyny z Leverkusen jest nasz rodak Thomas Zdebel, no to ci ciekawostka. I pomyśleć, tak mocna paka, która teoretycznie no powinna walczyć o miejsca premiowane grą w europejskich pucharach, pląta się gdzieś na dwunastym miejscu w tabeli. No to jest zaskoczenie. No ale zarząd w Leverkusen nie wiedział tego, co my wiemy już od dawna. Tomek Hajto nie pomoże żadnej innej drużynie, choćby tu się zgłosił nawet Bayern Monachium. On kocha Schalke, tu zostaje i tu będzie dalej pracował. No dobra, wracamy już do naszej drugiej Bundesligi, a tutaj przed nami wyjazdowe spotkanie z F C Ingolstadt zero cztery. Bukmacherzy jak zwykle w nas upatrują zdecydowanych faworytów i gospodarzom nie dają większych szans. No oby tak właśnie to wyglądało. No i niestety, ale w tym spotkaniu no nie zagramy w naszym optymalnym składzie personalnym. Kontuzjowany Marius Bulter jest już co prawda w trakcie rehabilitacji, ale zasiadł tylko na ławce rezerwowych. Jednak nasze największe osłabienie to brak zawieszonego za kartki defensywnego pomocnika Wiktora Palsona, którego będzie musiał zastąpić młody Adrian Fein. Mimo jednak tych osłabień liczymy na dobry mecz, no i przede wszystkim korzystny wynik. No niestety nie, wynik należy bowiem raczej do tych niekorzystnych. Przegrywamy ostatecznie dwa do zera, między innymi po samobójczym trafieniu naszego środkowego obrońcy Tiowa. Co prawda statystyki za to spotkanie no wskazywałyby bardziej na wynik remisowy, szczególnie ten współczynnik expected goals, który był praktycznie identyczny dla obu zespołów. Tyle tylko, że my byliśmy nieskuteczni, co najlepiej potwierdzają fatalne noty naszych napastników, zarówno Silwy, jak i Terodde. Szczególnie Portugalczyk nas niemiło rozczarował.
No ale przecież i on może w końcu mieć słabszy dzień. Tak więc no cóż, po tej kolejce jesteśmy bez punktów, ale na nasze szczęście wciąż utrzymujemy się w fotelu lidera, ponieważ Hanower sensacyjnie przegrywa drugie swoje spotkanie ligowe z rzędu. No co tu dużo mówić, zagraliśmy po prostu słaby mecz, ale mieliśmy też trochę pecha, bo przecież wynik otworzył samobójczy gol naszego zawodnika, a później, później to już nam się nic ta gra nie układała, no i taki finał jest, jaki widzimy. No proszę, jest i jakiś pozytywny news. Zarząd oto informuje, że dzięki nieoczekiwanej poprawie sytuacji finansowej klubu procent dochodów z transferów na nowych zawodników zostanie zwiększony do sześćdziesięciu procent. No i pięknie. Tymczasem pośpiesznie już przechodzimy do naszego kolejnego spotkania ligowego, w którym na nasze Arena of Schalke zawita zespół Greuther Fürth. To ekipa, która w zeszłym sezonie spadła z pierwszej Bundesligi, tak więc należy jej się odpowiedni szacunek i respekt. Mimo wszystko bukmacherzy wiedzą jak zwykle swoje. Jesteśmy zdecydowanym faworytem i powinniśmy teoretycznie sięgnąć po zwycięstwo, oby po tej porażce z Ingolstadt zrehabilitować się właśnie w taki, a nie inny sposób. Niestety w tym spotkaniu osłabieni jesteśmy brakiem naszego podstawowego prawego obrońcy Reinholda Ranftla, który pauzuje za kartki. Eksperymentalnie zastąpi go defensywny pomocnik Wiktor Palsson, który z kolei wraca z zawieszenia. Prawa obrona to nie jest jego nominalna pozycja, tak więc trudno powiedzieć, czy sobie tam poradzi. dwudziestego trzeciego października, godzina trzynasta trzydzieści, Stadion Arena of Schalke, startujemy. My wychodzimy na to spotkanie w ustawieniu cztery cztery dwa. Spróbujemy ataków skrzydłami, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Greuther Fürth w ustawieniu pięć dwa jeden dwa na ataku Hrgota i Abiama. No i jeszcze spójrzmy na tabelę, a tutaj goście po dwunastu kolejkach z dziewiętnastoma punktami plasują się na ósmym miejscu. Asta przy piłce na prawym skrzydle, taki ładny zwód wycofuje do Griesbecka, ten się rozgląda, podanie do Dudziaka, ale pod naporem naszych zawodników podaje do Sabiri. Ten strzela, ależ potężne uderzenie, ale piękna parada Penca, brawo. Palsson wznawia grę wyrzutem piłki z autu prosto pod nogi do Fejna, ponownie Palsson dogrywa w pole karne, Matondo wykłada, Nuri strzela, ale zablokowana jeszcze piłka w powietrzu, Silva uderza, no ale Kral spokojnie na posterunku. Matondo przy piłce po prawej stronie boiska wycofuje Palsson w pole karne, ale Fabio Silva tutaj niestety nie powalczył, Burzeleb zbiera tę piłkę. Harit z lewej strony zamykamy i próbujemy jeszcze raz, Nuri w pole karne, Matondo, ależ przepiękne uderzenie z pierwszej piłki pod poprzeczkę, takie soczyste, bramkarz absolutnie bez szans, a my w dwudziestej trzeciej minucie wychodzimy na prowadzenie, jest jeden zero. Tiaw rozpoczyna naszą kolejną akcję ofensywną. Nuri lewym korytarzem boiska zabiera się z piłką na pełnej szybkości. Będzie to środkował, tak jest, Matondo tutaj zamyka z prawej strony, ale spokojnie Kral. Piłka w powietrzu, powalczył Terodet Silva, ależ fantastyczna sytuacja, takich rzeczy on nie marnuje. Strzela przy słupku i mamy prowadzenie już dwa do zera w dwudziestej dziewiątej minucie tego spotkania. Jest dobrze.
Budujemy nasz kolejny atak pozycyjny. Tiaf do przodu do Harita. Ten dynamicznie zabiera się z piłką. Jeden, drugi z Wuda, ale spokojnie wycofuje. Boujellab, Fein do przodu, Terodde, Matondo, Matondo strzela, ależ pięknie! Kral niestety, fantastyczna interwencja. Koniec pierwszej połowy, no i możemy być w pełni zadowoleni. Kontrolujemy przebieg tego meczu, jesteśmy w posiadaniu piłki, stwarzamy sytuację, a najważniejsze, że prowadzimy dwa do zera. Kral rozpoczyna grę spod własnej bramki, dalekim mocnym wykopem na naszą połowę. Powalczyliśmy, ale nieskutecznie, ale już jest niebezpiecznie. Hrgota na szczęście dla nas fatalnie pudłuje. Lukas Maj w roli lewoskrzydłowego zatrzymuje się przy bocznej linii, podaje do Boujellaba, ten posyła w pole karne, jest tu Matondo, strzelasz, ależ się pomylił, no szkoda. Rzut wolny dla naszego zespołu z linii pola karnego, Amin Harit, mocne uderzenie podkręcone, niestety piłka ląduje na poprzeczce. I już ruszamy z naszym kolejnym atakiem prawą stroną boiska. Palsson podaje do Matondo, ten rozpędzony wzdłuż bocznej linii boiska, będzie dośrodkował, tak jest Fabio Silva, uderza z główki, ależ minimalnie obok słupka. osiemdziesiąta trzecia minuta, mecz jest już chyba wygrany, dlatego damy odpocząć naszej gwieździe. Za Silvę wchodzi Bulter. Wznawiamy grę wyrzutem piłki z autu, Nuri praktycznie z rogu boiska, Harit ponownie Nuri dośrodkowuje, tam jest zamykana, ale sędzia przerywa grę, czy tam był faulowany któryś z naszych zawodników? Mamy weryfikację, czy to będzie jedenastka? Tak jest! Do piłki na wapnie podchodzi Terodde, mocny, płaski strzał przy słupku, absolutnie nie dał żadnych szans bramkarzowi, a my mamy w osiemdziesiątej ósmej minucie prowadzenie trzy do zera, to już jest kropka na D. Jeszcze bramkarz gości wznawia grę, Sabiri tutaj opanował piłkę, podaje do Hrgoty, Hrgota strzela, no coś nieprawdopodobnego, z ponad dwudziestu metrów tracimy bramkę, na dodatek w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie spotkania, no zupełnie niepotrzebny ten gol. To jest koniec tego spotkania, ostatecznie wygrywamy z Greuther Fürth trzy do jednego, ale powiedzmy sobie szczerze, ta bramka dla gości z dziewięćdziesiątej trzeciej minuty no trochę zamazuje obraz tego spotkania, bo w rzeczywistości Greuther Fürth zostało przez nas zdeklasowane. Dopisujemy sobie zatem te trzy punkty, no i umacniamy się na fotelu lidera, a w tej kolejce czekamy jeszcze na odpowiedź Hanoweru. Teksańska masakra piłą mechaniczną, no ten wynik nie do końca by to potwierdzał, ale przebieg tego spotkania już jak najbardziej tak. Wynik trzy do zera byłby bardziej adekwatny, no ale skończyło się jak się skończyło, lecimy dalej. No i jak to dobrze, że w naszej bramce już od jakiegoś czasu niepodzielnie z numerem jeden panuje Patrick Pentz, no bo nasz weteran Ralf Fährmann, kolejna kontuzja, skręcenie stawu skokowego i nie zobaczymy go aż do siedmiu tygodni. No i już przechodzimy do naszego kolejnego spotkania w drugiej Bundeslidze. Tym razem czeka nas wyjazdowe starcie z Fortuną Düsseldorf. Bukmacherzy są zgodni, że jesteśmy faworytami w tym meczu, tyle tylko, że nieznacznymi. Jak to będzie wyglądało w praktyce? Zobaczymy. No i już jesteśmy w szatni domowego obiektu Fortuny, a więc Merkur Spiel Arena. Jak wiadomo, w naszym składzie zabraknie tylko kontuzjowanego rezerwowego bramkarza Farmana, ale podstawowa jedenastka to nasz pierwszy garnitur. Pomimo że na to spotkanie wychodzimy naszą najmocniejszą jedenastką, to co prawda wygrywamy, Ale bardzo skromnie, nieznacznie, zaledwie jeden do zera i to na dodatek po bramce dopiero z osiemdziesiątej pierwszej minuty. Oczywiście Fabio Silva, no bo kogóż by innego. Trzeba sobie jednak uczciwie powiedzieć, że w tym spotkaniu no mieliśmy sporo szczęścia, bo do samego końca meczu właściwie każdy wynik był możliwy. Ostatecznie jednak bogowie futbolu, a właściwie ich wysłannik na ziemi, a więc Fabio Silva jest po naszej stronie i to my zgarniamy trzy punkty i tym samym oddalamy się od Hanoweru, który w tej kolejce ku zaskoczeniu remisuje zaledwie z Türkgücü München. No pomyśleć, Fortuna Düsseldorf, ale jednak fortuna szczęścia uśmiechnęła się właśnie do nas, a nie do gospodarzy. Mamy to minimalne zwycięstwo i jedziemy dalej. No jednak niestety nie jest aż tak różowo. Za tą wygraną musieliśmy zapłacić kontuzją naszego podstawowego prawoskrzydłowego, naszej lokomotywy, która napędza prawie wszystkie nasze ataki. Rabbi Matondo, skręcenie stawu skokowego, niezdolny do gry aż do sześciu tygodni. Fatalna informacja. A my tymczasem przechodzimy już do naszego kolejnego pojedynku ligowego, w którym na naszym Arena w Schalke podejmiemy F C Heidenheim. Jak pamiętamy lub też nie, to ekipa, która w zeszłym sezonie była czarnym koniem całych rozgrywek. W tym sezonie nie radzi sobie jednak już tak dobrze i teraz jest dopiero na czternastym miejscu w tabeli. Niestety brak na prawym skrzydle kontuzjowanego dopiero co Rabbi Matondo jest dla nas olbrzymim osłabieniem. Będzie go musiał zastąpić od pierwszej minuty młodziutki Sidi Sane, ale czy sobie poradzi? No to jest duży znak zapytania. Jak najbardziej poradził sobie i to fenomenalnie, bo właśnie po jego asyście pada pierwsza bramka dla naszego zespołu, a ostatecznie wygrywamy w tym spotkaniu dwa do zera po dwóch trafieniach oczywiście Fabio Silwy. Trzy oczka wpadają zatem na nasze konto i tym samym utrzymujemy pięciopunktową przewagę nad drugim Hanowerem. Kolejny mecz, kolejne zwycięstwo i kolejna przede wszystkim wygrana w stu procentach zagwarantowana przez Fabio Silvę. No ten chłopak jest wręcz niezmordowany. Trochę może dziwić relatywnie niska ocena końcowa za to spotkanie, zaledwie osiem trzydzieści przy dwóch golach, no ale to już jest nieważne. Najistotniejsze, że Fabio Silva w szesnastu spotkaniach zdobył już szesnaście goli. No i tak to właśnie jest z tymi zawodnikami w kwiecie wieku, że tak powiem. Do kontuzjowanego naszego weterana bramkarza Farmana dołącza drugi weteran, trzydziestoczteroletni Simon Terodde. Skręcenie stawu skokowego, odpocznie sobie od piłki aż do sześciu tygodni. A tymczasem jakże miłe informacje dochodzą do nas z europejskich stadionów. Oto bowiem nasz podstawowy pierwszy golkiper Patrick Pentz, powołany do reprezentacji swojego kraju, zalicza właśnie debiutancki mecz w barwach Austrii. A to takie ciekawe zestawienie pięćdziesięciu najlepszych piłkarzy świata i co niezwykłe i chyba nawet zaskakujące, już teraz na pierwszym miejscu wymieniany jest Erling Haaland, ale powiem szczerze, jak dla mnie to właśnie tacy piłkarze jak Norweg to przyszłość futbolu. Potężne warunki fizyczne, szybkość, fantastyczna technika, No prawdziwy gladiator. Na drugim miejscu oczywiście nasz Robert Lewandowski, a później Kevin De Bruyne, Messi, Mbappé i tak dalej. Znamy wszyscy doskonale te twarze. No i oczywiście nie mogło być inaczej, nasz pierwszy golkiper Patrick Pentz, szczęśliwy po debiucie w reprezentacji swojego kraju, składa podziękowania selekcjonerowi Franco Fodzie. No ale powiedzmy sobie też szczerze, nasz Tomasz Hajto również ma swoje zasługi, bo gdyby nie on, gdyby nie ściągnął go do Schalke i nie postawił zdecydowanie na niego jako numer jeden w naszej bramce, no to do reprezentacji Austrii by miał zdecydowanie dalej. No i niestety fatalna informacja, kontuzji ulega nasz fundament całej linii obrony, dwudziestodwuletni środkowy obrońca Lukas Maj. Rana cięta uda, wydawałoby się, że jakaś błahostka, a jednak nie zagra cztery do dziewięciu dni, co tym samym wyklucza go z nadchodzącego spotkania ligowego z Eintrachtem Brunszwik. A no właśnie, przed nami kolejny pojedynek ligowy, tym razem wyjazdowy z tegorocznym beniaminkiem drugiej Bundesligi, jednocześnie z zeszłorocznym mistrzem trzeciej ligi niemieckiej, a więc zespołem Eintracht Brunszwik. Gospodarze w tym sezonie radzą sobie raczej przeciętnie, będąc na odległym trzynastym miejscu. Dlatego faworyt tego spotkania może być tylko jeden, to nasze Die Königsblauen. Tyle tylko, że do tego spotkania wyjdziemy dość mocno osłabieni, bez kontuzjowanych naszych kluczowych zawodników, a więc prawoskrzydłowego Rabbi Matondo i środkowego obrońcy Lukasa Maja. Dodatkowo na zgrupowaniu swojej reprezentacji Maroka jest Amin Harit. dwudziesty pierwszy listopad, godzina dwudziesta trzydzieści, startujemy. Gospodarze w ustawieniu cztery dwa trzy jeden, na szpicy Schaffler, za jego plecami na dziesiątce Wydra. My w formacji cztery trzy trzy, od pierwszej minuty rezerwowi Kamiński, Sane i Bulter. No to jeszcze spójrzmy na tabelę. Nasz rywal Eintracht Brunszwik po piętnastu meczach z osiemnastoma punktami na czternastym miejscu. Tiaf przy piłce przekracza środkową linię boiska, podaje do Fejna, ten się obraca, zagranie w pole karne, ale tutaj Sane został uprzedzony. Fabio Silva wycofuje, Palsson, Boujellab, rozgląda się, Sane, jest sytuacja, strzela, ale zablokowany. Gospodarze przy futbolówce z lewej strony boiska próbują konstruować akcję ofensywną. Dittgen dynamicznie ruszył do przodu, ale już wycofuje Wydra, Nikolaou, ale traci piłkę, spokojnie przejmujemy Tiaf, ależ błąd! Schaffler strzela, na szczęście zablokowany, spokojnie Tiaf do bramkarza. Wychodzimy z naszej strefy obronnej, Palsson podaje do Fejna, Boujellab, zagranie do Fabio Silwy, ten wycofuje, ponownie Fejn, ależ pięknie posyła piłkę na wolne pole, na dobieg do Sidi Sane, ten już jest w polu karnym dośrodkowie, Fabio Silva, ależ fantastycznie się tu znalazł, nabiegał na tą piłkę, wyskoczył do główki, strzela pod poprzeczkę i w dwudziestej czwartej minucie obejmujemy prowadzenie jeden zero. Tiaf podprowadza piłkę do przodu, podaje do Fejna, ten bezpośrednio do Sane. Sane przyspieszył, zgubił tutaj krycie rywala, ładnie drybluje piłkę, jest już przy linii końcowej, będzie dośrodkował, niestety nie zdecydował się. Ran w polu karnym, jeszcze zablokowany wykładka, Boujellab strzela, aż zamieszanie wybijają.
Klant rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim, mocnym wykopem, ależ fatalnie tu się zachowali nasi obrońcy, niebezpiecznie Schaffler lobuje naszego bramkarza, ależ mamy szczęście, piłka ląduje na poprzeczce, no naprawdę kuriozalna historia. Koniec pierwszej połowy, jak na razie nasza gra wygląda nieźle, prowadzimy jeden do zera, choć trzeba sobie powiedzieć, że niewiele brakło, a schodzilibyśmy do szatni przy wyniku remisowym. Mieliśmy jednak szczęście przy tym strzale lobie Schafflera, ale szczęściu, pamiętajmy, trzeba pomóc. Nuri wznawia grę wyrzutem piłki z autu, no praktycznie w rogu boiska. Palsson, Burzela, Fabio Silva, no jak to nie wpadło, no szkoda. Zawodnicy Eintrachtu przy piłce, Krause podaje do Henninga, ten się rozgląda, zagrywa dalekie podanie na lewe skrzydło do Dittgena, ten przyspieszył, ale za nim podąża Ranf, będzie dośrodkowanie, tak, Schaffler wyskakuje najwyżej, niestety ponad naszymi zawodnikami, uderza piłkę z główki, gdzieś tam przy spojeniu, Pęc nie sięga tego i w siedemdziesiątej pierwszej minucie mamy remis. siedemdziesiąta szósta minuta meczu, musimy coś zmienić, boisko opuszcza lewoskrzydłowy Marius Bulter, w jego miejsce Kerim Çalhanoğlu. Pędz rozpoczyna grę naszego zespołu spod własnej bramki. Kamiński na lewą stronę, jest tutaj Nuri, spokojnie rusza do przodu, przekracza środkową linię boiska, ale jest tu atakowany, zatrzymał się Boujellab, kółeczko, Fabio Silva, rozgląda się, jest tu wychodzący Nuri, dośrodkowanie jest miejsce, Sane strzela, no ale nie takie uderzenie. To już osiemdziesiąta dziewiąta minuta meczu i jeszcze jedna zmiana słabo grającego Ranfla zmienia Arbnor Aliu. No i to jest niestety koniec tego spotkania. Ostatecznie remisujemy na wyjeździe z Eintrachtem Braunschweig jeden do jednego. Nie chcę tutaj mówić, że się skompromitowaliśmy, ale na pewno się nie popisaliśmy, bo w meczu z Beniaminkiem powinniśmy sięgnąć po trzy punkty. Niestety w dzisiejszym dniu nie było nas na to stać. Mamy zatem tylko jeden punkt, ale wciąż utrzymujemy tą bezpieczną przewagę pięciu oczek nad drugim Hanowerem. Co jednak ciekawe, niebezpiecznie zaczął się zbliżać V F B Stuttgart, który w tej kolejce wskoczył już na trzecie miejsce, tak więc odrabia straty z początku sezonu. No szkoda, naprawdę szkoda tych straconych punktów w meczu z takim rywalem, ale powoli przyzwyczajamy się już do faktu, że jesteśmy w stanie wygrywać z najmocniejszymi, a później zaliczyć potknięcie z jakimiś przeciętniakami. No taka jest prawda. Obyśmy jednak takiego potknięcia nie zaliczyli w naszym kolejnym spotkaniu ligowym, a jednocześnie w naszym ostatnim meczu rozgrywanym w tym roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym drugim, w którym to podejmiemy na naszym Arena of Schalke ekipę S C Paderborn zero siedem. Bukmacherzy wskazują nas jako zdecydowanych faworytów. No a nam, no cóż, nie wypada się nie zgodzić, liczymy na zwycięstwo. Wygląda na to, że przed tym spotkaniem możemy liczyć na wszystkich swoich zawodników. Nie ma żadnych kontuzji, żadnych zawieszeń, tak więc wystawiamy najmocniejszą jedenastkę, wytaczamy nasze największe armaty i liczymy na wygraną na koniec tego roku. No i jest ta wygrana, tyle tylko, że no nie ma jakichś powodów do zachwytu, bo to zwycięstwo skromne, jeden do zera, bynajmniej nie po bramce strzelonej przez Fabio Silvę, a Wiktora Palssona, który uratował nam tym samym trzy punkty. Gol to niezwykły, naprawdę piękny, dający zwycięstwo, a na dodatek strzelony jako ostatni w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
Tak więc myślę, że warto go pokazać. Była czterdziesta pierwsza minuta spotkania, nasz rzut rożny. Goście tutaj wybijają daleko poza pole karne, do bezpańskiej piłki dopada Palsson. No i fantastyczne uderzenie z ponad dwudziestu metrów kończy się golem, po którym dopisujemy sobie komplet punktów i mamy wciąż pięciopunktową przewagę nad drugim Hanowerem. No delikatnie mówiąc, mało efektowne to zwycięstwo na koniec roku, no ale najważniejsze, że w ogóle jest. Lecimy dalej. Na przestrzeni października, listopada i grudnia rozgrywamy aż siedem spotkań w drugiej Bundeslidze. Myślę, że nasz Tomasz Hajto może być w pełni usatysfakcjonowany z wyników. Notuje bowiem pięć zwycięstw, remis i porażkę. A po siedemnastu kolejkach, a więc idealnie na półmetku sezonu z czterdziestoma jeden punktami jesteśmy we fotelu lidera z przewagą pięciu oczek nad drugim Hanowerem i co również cieszy, z dużą, aż jedenastopunktową przewagą nad dwoma zespołami goniącymi, Stuttgartem i Werderem Brema. To wszystko w tym odcinku, kolejnym jakże udanym, po którym możemy być zadowoleni, bo przecież pomimo, że to dopiero połowa sezonu, to wydaje się, że jesteśmy na dobrej drodze, zmierzamy w kierunku awansu do pierwszej Bundesligi, a może i osiągniemy coś więcej, może sięgniemy po mistrzostwo. Dlatego już teraz zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym wejdziemy w dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, otworzy się zimowe okienko transferowe, a także rozpoczniemy oczywiście z buta rundę wiosenną w drugiej Bundeslidze. Na razie jednak nasz menedżer Tomasz Hajto i cały jego zespół, wszyscy zawodnicy i sztab szkoleniowy przygotowuje się do zabawy sylwestrowej i powitania nowego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Natomiast my wszyscy kibice chyba jesteśmy w jakichś zaburzeniach czasoprzestrzennych, bo będziemy witać dopiero dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dlatego przy tej okazji chciałem Wam wszystkim jeszcze raz życzyć wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.